Nie miałbyś ochoty wydostać się z Arkham i zemścić się na Batmanie?
Tylko szaleniec mógłby odrzucić taką ofertę!
Dwa czarne charaktery.
O, cześć, Lex! Autobus z Metropolis zabłądził i złapał gumę?
Nie jeżdżę autobusami.
Jeden diabelski plan.
Co ty tam masz?
To, mój drogi, jest dekonstruktor.
Fajowo!
By zniszczyć Gotham City. Klocek po klocku.
O, takie imprezy lubię!
Czego taki uczciwy kandydat na prezydenta chce od Jokera?
Zgadnij!
Hej, cicho bądź! To mój tekst!
Tym razem jak nic rozerwę Batmana na strzępy! Dosłownie!
Biegiem.
Cześć wam!
Hurra!
Uspokój się. Batman dowodzi Ligą Sprawiedliwych w pierwszym filmie LEGO. Film LEGO Batman. Moc superbohaterów DC.
Wzywam Ligę Sprawiedliwych.
To całkiem nowa liga.
My do Lexa Luthora.
My, czyli?
Poważnie? Walczą ze złem klocek po klocku. Film LEGO Batman. Moc superbohaterów DC. Tylko na Blu-ray i DVD.
Daj spokój, uszy do góry, Marudo.
Przegiąłeś.